Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na, w ten przepiękny dzień na festynie parafialnym w Starej Iwicznej. Drodzy Państwo, pogoda nam wyjątkowo dopisała. Myślę, że ksiądz proboszcz maczał w tym palce, żeby ta pogoda dopisała. Ksiądz kiwa, że nie, ale na pewno, dlatego że ja wczoraj tutaj byłem, taka, ta pogoda nie była aż tak piękna. Drodzy Państwo, szereg atrakcji dzisiaj przed nami, o których za chwilę będę chciał powiedzieć. Cały dzień będziemy mogli tutaj spędzać ze sobą, radować się, dzielić się właśnie tę wspólnotą, którą tworzymy. Księże proboszczu, może poproszę o kilka słów takim tytułem wstępu, a o tym, co się będzie działo dokładnie, za chwilę opowiem.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przepraszam, że przerywam wam te kolejki, spotkania i rozmowę. Gdybyście zechcieli na dwie sekundy spojrzeć w kierunku sceny, tu na scenę, popatrzcie proszę. Machajcie do mnie ręką, jako ja do was macham. Kochani, zacznijmy to nasze spotkanie w imię Boże, abyśmy się tu dobrze bawili, aby to było coś i do tańca, i do różańca, aby był to czas radowania się, rozmawiania i przeżywania tego, co piękne. Zatem zacznijmy to, proszę. Popatrzcie w moją stronę i zróbcie to, co ja robię. Przez chwilę wytrzymajcie bez tej kiełbasy, dobrze? Uwaga. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. W imię Boże festyn w naszej parafii uważam za otwarty.
Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Less than one miracle. I never thought to love me anyone as lovely as she. Isn't she lovely? Made for love.
Wielkie brawa, wielkie brawa dla naszych najmłodszych wykonawców dzisiejszego dnia.
Mój Jezus, Królem Królów jest. Mój Jezus władać będzie wciąż. Królestwo Jego wiecznie trwa. On zbawił duszę mą i teraz we mnie mieszka już. On dał mi całkiem nowe życie. Uczynił mnie dzieckiem światłości. Dziedzictwem swym obdarzył mnie. Bo umiłował mnie mój Ojciec Bóg. Mój Jezus, Królem Królów jest. Mój Jezus władać będzie wciąż. Królestwo Jego wiecznie trwa. On zbawił duszę mą i teraz we mnie mieszka już. Wziął na siebie moje winy. On wyrwał mnie z królestwa ciemności. Choroby wszystkie wziął na siebie. I już nie muszę się niczego bać. Mój Jezus Królem Królów jest. Mój Jezus władać będzie wciąż. W sercu mieszka Bóg, a Jego flagą radość jest. W moim sercu mieszka Bóg, a Jego flagą radość jest. A Jego flagą radość jest. Podniosę flagę wysoko, wysoko. Podniosę flagę wysoko, wysoko. Niech pozna, pozna cały świat. Niech pozna, pozna cały świat. Niech wszyscy ludzie zobaczą, zobaczą. Niech wszyscy ludzie zobaczą, zobaczą. Niech pozna, pozna cały świat. Niech pozna, pozna cały świat. W sercu mieszka Bóg.
Ty jesteś, Panie, całą mą nadzieją i w Tobie pokładam ufność mą. Niech w moim życiu cuda Twe się dzieją, bo z Tobą przyszłość łączę swą. Ty jesteś, Panie, całą mą nadzieją i w Tobie pokładam ufność mą. Niech w moim życiu cuda Twe się dzieją, bo z Przyszłość łączę z Wszystko śpiewa ci pieśń pełną cudownych słów, ogłaszając niepojęte, niezmierzone. Gwiazdy stworzyłeś na niebie i każdą z nich znasz. Wspaniałym Bogiem Tyś jest. Wszechmogący, nieskończony, w zachwycie klękamy przed Tobą, by wyznać to, że wspaniałym Bogiem Tyś jest. Kto uwalnia błyskawic moc w czasie burz? Kto maluje kolory polarnych zórz? Słońce stworzył na niebie i dał mu swą moc. Orzeźwienie przynosi gwieździstą noc. Tylko Ty, niepojęty, niezmierzony, gwiazdy stworzyłeś na niebie i każdą z nich znasz. Wspaniałym Bogiem Tyś jest. Zawsze dobry, miłujący.